No obrona, no, panie, wiadomo.
Kurwa, poszedłem o jedenastej do lekarza, nie? Na jedenastą trzydzieści, jo, na jedenastą trzydzieści miałem wizytę.
Dzisiaj? No.
Mówię, pójdę wcześniej, pewnie ludzi nie.
Haha.
Ja pierdolę. O dwunastej trzydzieści to ja dopiero wszedłem. Jeszcze mi test na COVID robili, nie?
Ty. Ej, jaką ty grasz tą?
Patyczek w nos i chuj. Co?
Y, snajpą? Karabinem snajperskim?
Mm, S W dziewięćdziesiąt osiem.
dwadzieścia dziesięć czy S W?
S W.
<clears throat> Lepiej ci się gra? O kurde, z drugiej strony zrespiło.
Już mam... No, już mam ogólnie drugi poziom tej snajpy i mam większe obrażenia. Nie sześćdziesiąt, tylko sto. Także ten...
Nie mogę tego płotu rozpieprzyć, no. Co jest z tym płotem? Weź go. Ten bardziej w prawo, o. No i git.
Nie zajebywalny.
No tego jednego się nie da, no. Aż się, kurde, wjebał mi przed celownik, żeby miał zdjąć. No i jebło.
Potrzebuję linii obrony na tej pozycji! Wykorzystać osłony!
Tylko idzie ci powiem.
Kurwa, co oni?
Konia tam walą, no. Przy... No właśnie. To co? Cofamy. <laughs> Ała, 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 bije nie, nie jakiś Niemiec.
Gestapo?
Tapo, no.
Weź kurwa tego snajpera ściągnij, bo mnie pojebie zaraz.
<laughs> Gdzie on jest, bo ja nie wiem. Oznacz go.
Tam za górką. Będziesz widział odblask lunety.
A mówisz, masz.
Kurwa, jak do kaczek, chłopie. Reload. Jesteś?
Jo.
Dobra. Na schodkach. Martwi się ten snajper. A on się tam już nie może...
Ten kurwa fiut mi zas...
Z... On się tam już zrespić nie może, ten snajper, nie?
Kontakt! Wroga piechota!
Chuj wie, chyba nie.
U, zabij dwustu pięćdziesięciu wrogów karabinem snajperskim jako zwiadowca w trybie wieloosobowym. Achievement. Co za smoka nam tu kurwa dali?
Dopiero?
Dopiero no. O, grałem. Za tym pomarańczowym kontenerem jest jeden żul. I podchodzi nam do, do tej ściany po lewej, nie? Wiesz której. <clears throat> Dron lata.
No kurwa w końcu. Z lewej gdzieś, z górki.
Ja nie wiem, jak oni to robią.
No pierdolę.
Musimy bronić tej pozycji i ją utrzymać!
Nie mamo.
dziewięć sześć dostał. Leży ten snajper. No ja ci amo... O, leżę. Podniesiesz? <clears throat> jedenaście zero wykręciłem już, ty. <laughs> Dziękuję.
Skąd ty masz?
Super, dzięki.
No jeszcze mam siedemnaście, szesnaście kul. A snajper w ogóle się re... Le... biegnie do nas od lewej. Za murkiem jest jak coś. Ziomek, dostał osiem jeden. A snajper się pokazywał... Leży. Za tym trakiem tu.
Jest.
Jak coś wcześniej, ale go zdjąłem.
Kurwa mamo nie mam.
Schodki był. O, wyjebali go.
Chuj dojazd.
No to leć.
Dron lata.
Kontakt z dronem!
Nie zdajemy tego drona.
Kurwa to jest.
Leży dron.
O kurwa, ilu ich w tym budynku jest tutaj przy mnie.
A się tam wpieprzyłeś, tam widzę właśnie czterech typa.
No. No nie miałem mamo, więc. Patrz kurwa, jaki dobijacz tutaj, on wszystkie fragi mi dobił.
Stary, ja wszędzie same heady zrobiłem.
Aha.
Poważnie ci mówię, mordo.
Tłumacz.
Ja nie Tusk, żeby cię okłamać.
<laughs> Z prawej strony jest ich w chuj, tak nasz.
I ty dronem latasz?
Na blisko. No bo my tu kurwa punkt mamy.
No tak, chyba. Gość biegnie od lewej. Wyjebał nam ścianę. Nie żyje. Mieliśmy ścianę kiedyś. Jeszcze dziesięć kul mi zostało. Podniósł ziomka.
Podnoszę się.
Bieg na punkt. Leży, dobra.
Nice.
Z prawej, prawa, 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 prawa.
Spalaj.
Leżę jak coś. Nice try.
Kurwa.
Kurde, szkoda, ty piętnaście zero wykręciłem. <laughs>
To nice. A, czas zmienić tak taktykę.
O kurwa, ty, zobacz, gdzie ja się zrespiłem, chłopie.
O. O kurwa, lecę. Bo chcę.
Lecę, bo życie jest złe. Czy są pieniądze, czy nie? Lecę, bo wolność to sen. Snajperinio gdzieś strzela. Na schodkach jest ziomek. A tu był kurwa jakiś ten. Jesteś koło mnie? Nie.
Nie, po budynku obok.
Szkoda. Szkoda. Bo się zdjąłem z typem na, na, na ten. Skitrałbyś na chwilę? A jesteś na dachu czy nie?
Nie, jestem trochę niżej jakby.
A to nie, dobra. No to czekaj, bo chcę się na, na wirus zrespić, ale nie mogę, bo... O dobra, jestem. Tu jakoś fajnie stanąć gdzieś. No jebło.
Nie, bo... Już kurwa piętnaście ticketów, więc co.
No jebło. Kurde, ale tutaj to ja nie snajpiłem jeszcze, ci powiem. Nie za bardzo wiem, jak tu się ustawić na tym budynku, żeby... Zobaczmy tutaj.
Kurwa, jeszcze jeden.
No witam.
Siema, Eniu.
Sprawa. Na punkta wbiega. No.
Jebać A B bronię.
Pilna obrona potrzebna na tej pozycji! Dalej, ruchy!
Podkłada B gościu. Tam się w ogóle da wejść?
Chuj, a wy...
Hmm.
Kontakt! Wroga piechota atakuje!
Nice. Dobrze, że asysta zaliczona jako zabicie.
Kurwa.
Skąd on cię ściągnął?
W alejce.
Dalej, chodźmy!
Tu gdzieś.
Kurna, ten płot z dupy tu.
O kurwa, spadłem.
Czekaj, a tak? A, nie mam kurwa ten. O, dobra. Panie, ja tu płot kosą napierdalam. Się przez chwilę zastanawiałem, czy to typ, czy to nie typ, nie?
Skurwiel.
Biały miś, densa chuj na kurwa dziś. Ciągnął jeden raz i na kurwa cały czas.
Gdzie jesteś? Na dachu dalej?
Dalej na dachu. Stary, nie schodzę stąd. Ja tu wykręciłem już dwadzieścia jeden dwa. Jak przefrunął, kurwa, ty.
Hm?
Dron leci.
To nasz.
Nie, ich. Leży ten ich. Reload mam.
Weź kurna jeszcze ten płot rozwal. Jeden, bo przeszkadza. Dobra, git. A ten też przeszkadza, no i chuj. Teraz od A będą szli gdzieś, coś czuję.
Naprzeciwko nas w tym budynku.
Podkłada.
Składają.
Przeleciał za budynek po lewej. Za tym budynkiem jest, co jest, co jest ten dwójka, nie? To tam był gościu chwilę wcześniej.
Na schodkach.
Dostał osiemdziesiąt.
Kontakt z wrogiem!
Drugi biegnie. Leży.
Kurwa.
Mam cię.
Pierdolę, dajcie tu medyka!
<laughs> Wstawaj, kurwa. <laughs> Opierdalania.
Ruszajmy!
Tak myślałem, że od tej strony zaraz będą szli, bo od tej im nie wychodziło. osiem fragów zostało. osiem tikietów. Typ, co się skrada, ty. W nóżkę, legshot.
Hm.
Za sześćdziesiąt cztery. Oła, oła, oła. Ty, dostałem skądś. A nie, dobra, nie dostałem. To się budynek po prostu zatrząsł.
Kurwa jeba.
Trzy tikety. Spadaj z tym dronem, leszczu. No i łatwo.
No i kurwa.
G G S. dwadzieścia cztery dwa S. <laughs> Na snajpie, nie? Ładny wynik zrobiłem. Najlepszy gracz w Polsce to... Nie, to nie, to ja. Widać, dwadzieścia cztery dwa S A. Snajper koza mnie dopadła, hopie. Jak z onego. Tu, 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 tu. A mamy jakąś premię do P D K może? O, mam premię do P D K do odpalenia. To sobie zaraz odpalę.